Cześć, witam serdecznie z tej strony Kryptowujek. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka, trzynastego stycznia. Jak widzicie, mieliśmy um, dosyć mocne odbicie od tego FIBA na poziomie sześć jeden i sześć sześć, czyli to był poziom około czterdziestu czterech tysięcy dolarów i by można było powiedzieć, że to była ta reakcja, na którą tak naprawdę czekaliśmy, czyli faktycznie mieliśmy odbicie, zjazd na dół i teraz na czterogodzinówce będziemy oglądać, co wydarzy się następnie. W dzisiejszym odcinku Bitcoin, Ethereum, B N B i to, co zawsze omawiam, przejrzymy sobie, a jutro Wam powiem troszeczkę więcej o tej strategii, o której mówiłem wczoraj. Zacząłem tradować faktycznie prawdziwymi pieniędzmi i troszeczkę o trade'ach będę opowiadał, więc jeżeli kogoś to interesuje, to dowie się nieco więcej. Tam wiem, że popełniłem parę błędów takich dosyć mocnych, opowiadając o tej strategii, bo po prostu myślami byłem chyba gdzie indziej, ale ogólny sens macie do, do, dosyć dobry, po prostu no, dużo, dużo się tam nie popsuło, <laughs> że tak powiem. No tak, z Bitcoinem widzimy mniej więcej double top, czyli podwójny, podwójną, potrójną, poczwórną górkę tutaj na poziomie sześć jeden osiem, a podwójną na sześć sześć, czyli tutaj mieliśmy dosyć dobry powód do shortowania. I tak też większość rynku zadecydowała, że jednak lecimy w dół, więc wolumen dosyć podobny do tego, który mieliśmy ostatnio na tym wejściu do góry, ale okazało się, że bardzo dużo, bardzo dużo ofert kupna było w tym rejonie, no i sprzedawcy skorzystali z jakby tej możliwości i opchnęli to wszystko, co kupili na dołku, żeby zjechać troszeczkę na dół. I teraz nie chcę być tutaj jakimś Nostradamusem, czy czytać z kryształowej kuli, ale moim zdaniem wydaje mi się, że powinniśmy obserwować kolejny poziom FIBA, który może się wydawać troszeczkę, znaczy tutaj będzie troszeczkę chaosu teraz, ale zobaczcie, tutaj mamy dosyć ważny poziom, ten poziomy, <laughs> poziomy poziom, czterdzieści jeden tysięcy dwieście dolarów około, dwieście pięćdziesiąt tak naprawdę, gdzie ta cena próbowała się utrzymać i nie za każdym razem się udało, ale um, utrzymaliśmy się i od tego ruchu, od dołu do samej góry, gdzie mieliśmy tutaj to odbicie, mamy znowu sześć jeden sześć sześć w tym rejonie czterdziestu jeden tysięcy no, trzystu pięćdziesięciu dolarów, tak bym powiedział, gdzieś pomiędzy. To zawsze jest rejon, to nigdy nie będzie taki idealny poziom, tak tutaj było. Chodzi o to, że gdybyśmy stracili ten poziom, to prawdopodobnie będziemy lecieć niżej niż no, czterdzieści tysięcy, może zrobimy nawet podwójny dołek tych trzydziestu dziewięciu tysięcy, może niżej. Ja dalej czekam po prostu na ten rejon poniżej trzydziestu dziewięciu tysięcy do trzydziestu sześciu tysięcy, bo podejrzewam, że trzydziestu pięciu nie zobaczymy. No ale wszystko się okaże w praniu. Gdyby R S I jeszcze raz na czterogodzinówce wyszło poza poziom tych trzydziestu, no to wtedy ewentualnie bym się zastanawiał, czy nie wejść większą kasą. Ale w ogóle czy zobaczymy dojście do, tych, do tego poziomu, no zobaczymy. Nie jestem pewien. Bardzo możliwe, że zobaczymy, bo jakby to był taki porządny, porządny retracement, no to powinno to zejść do tego poziomu, przetestować jeszcze raz, ostatni raz ten poziom i wtedy byśmy mieli naprawdę dobrą pompę do tych czterdziestu sześciu tysięcy praktycznie. Plus, plus jest taki tej sytuacji, że um, cały ten ruch do góry był dosyć długi. Nie było jakichś mocniejszych retracementów tak naprawdę. I tak naprawdę teraz zatrzymaliśmy się na trzy osiem dwa, czterdzieści dwa, sześćset, odbijamy się od tego poziomu i to też będzie ten poziom, który jakby był to, był to dołek poprzedni, więc jeżeli złamiemy tą strukturę tego rynku, no to możemy spodziewać się kolejnego retracementu do góry, na przykład do czterdziestu trzech tysięcy trzystu i potem dopiero zjazd na dół będzie, więc to wszystko jest w takich falach, więc łatwo jest stracić rachubę, w którą stronę idziemy. Więc na tą chwilę po prostu czekamy i oglądamy. Przejdźmy do, do innych coinów. Postaram się nagrywać codziennie odcinek, może nawet częściej niż jeden, jeden raz na dzień, żebyście byli cały czas na bieżąco, co i jak. Plus mam dla Was niespodziankę, ale ta niespodzianka dopiero jutro albo trochę później, ale myślę, że warto czekać, zobaczycie. Ethereum, Ethereum, Ethereum. Tak, Ethereum miało podwójny, podwójną górkę na poziomie trzech tysięcy czterystu dolarów i to był taki frontrunning do, tej, do tego jednomiesięcznego poziomu. Chyba że go mamy źle zaznaczonego, bo widzę, że on by się tutaj, o, tutaj by się idealnie <laughs> pokrywał z tym knotem, z tym knotem, z tym i z tym. No i to by miało sens. trzy tysiące czterysta piętnaście. <laughs> Czyli jednak mamy odbicie i w zależności od tego, jak to będzie dalej wyglądało, bo tu już widzę trend jakby spadkowy troszeczkę, możliwe, że lecimy z powrotem do trzech tysięcy albo nawet do dwóch tysięcy siedmiuset. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może być też tak, że przetestujemy górkę, która była tu. Sobie obserwował. O, to jest ten poziom kluczowy. O, już go przetestowaliśmy tak naprawdę. trzy, dwa, pięć, trzy, dwa, pięćdziesiąt, no. Może to wystarczy, chociaż wolumen jest dosyć wysoki. Jest dosyć duży ten wolumen względem poprzednich ruchów, więc hmm, różnie może być. Ok. X R P widziałem, że dobił do osiemdziesięciu centów dzisiaj. Bardzo ładny opór był. Yy, bardzo ładny. Nie brzmi to zbyt ładnie, ale te osiem, osiemdziesiąt centów, jak widzicie, sprawdziło się raz, dwa, trzy razy, więc no, coś w tym jest. Coś w tej analizie technicznej jest, prawda?
No i B N B. B N B poziom kluczowy odbity od cztery osiem siedem, jednak odbity, zaatakowany i już lecimy z powrotem pod, pod to wszystko. Ja Wam powiem, że no, zrealizowałem trochę zysków, bo kupiłem troszeczkę na tym drugim dołku czterysta piętnaście, no i potem czterysta siedemdziesiąt dało się sprzedać w całkiem niezłym zysku. Zobaczymy, czy B N B postanowi iść bardziej do góry, czy też nie, bo dosyć spory wolumen zakupowy był, a ten sprzedażowy jest dosyć niski, więc możliwe, że będzie kontynuacja tego, tego ruchu do góry, do tych pięciuset, powiedzmy dwudziestu pięciu dolarów. No zobaczymy, zobaczymy. Cake dziesięć dziewięćdziesiąt. No tutaj powiem szczerze, że ten, ten próg jedenaście trzydzieści, no nie bardzo wiem, skąd się wziął. Nie interesowałem się tym za bardzo. Cały czas staking w trakcie, więc, ale też mamy jakby strukturę rynku cały czas. Nie wygląda jakoś najgorzej. Ten wolumen sprzedaży też nie był taki duży jak zakupowy, czyli ten do góry. Więc tutaj bym się nie martwił jakoś na zapas, tak, tak samo jak B N B. Smart Chain działa, ok. Zobaczmy sobie Cardano. Odbiło się w za-, w zasadzie od tej średniej kroczącej dwusetki na czterogodzinówce. Teraz się odbija od pięćdziesiątki. Może ją tylko testuje i poleci z powrotem do góry, chociaż wolumen też jest taki dosyć wysoki, jak widzicie. Nie wygląda to zbyt optymistycznie, ale może to tylko, może to tylko zniesienie. trzy osiem dwa. Zobaczymy. Może będzie fake out aż do pięćdziesięciu procent. Zobaczymy. Dalej, co my tu mamy? Co my tu jeszcze śledziliśmy? Dogecoin. O, Dogecoin się trzyma, patrzcie nawet. O, dokładnie to samo zrobił, co, co Cardano. Prawie że nie dotknął pięćdziesiątki. No dobra. For, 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 co, jak tam z tym forem? No for troszeczkę tutaj atakuje, ale jeszcze nie do końca, ale tak się zbiera, zbiera się powoli. Kumulacja następuje, tak jak tutaj zawsze. Kumulacja i strzał do góry, także na to trzeba być gotowym. Internet Protocol, Internet Protocol nie zrobił za dużo przez ostatnie, przez ostatni dzień. Matic, Matic bardzo ładnie, zobaczcie, wybił się do góry. Testuje teraz obie średnie kroczące. Może się zmieni ten, ten trend na wzrostowy i zobaczymy wyższe poziomy cenowe, może te trzy dolary. Zobaczymy. Avalanche dziewięćdziesiąt dwa dolary. Też nie wygląda najgorzej. Może to tylko taki straszak, powiem Wam szczerze. Może to taki straszak. Dobra, to wszystko na dzisiaj. dziewięć minut to i tak powiem Wam um, dużo czasu jak na przekazanie tak małej ilości informacji, no ale myślę, że z czasem będę w tym coraz lepszy. <laughs> Zobaczmy jeszcze S P X-a szybko. S P X tutaj walczy z tygodniówką. No zobaczymy, może wygra, może wygra tą walkę. <laughs> Dobra, kończę. Do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Pozdrawiam Was serdecznie i miłej nocy życzę. Cześć.